Dzień dwudziesty drugi rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Bóg kocha przez Maryję. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Jest taka piękna modlitwa, w której znajdują się te właśnie słowa. Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Każdy tytuł Matki Bożej to nowy sposób, w jaki Bóg kocha Maryję i nowy sposób, w jaki Bóg chce nas kochać przez Maryję. Każdy tytuł Maryi głosi wielką miłość Boga. Maryja jest matką miłosierdzia i ucieczką grzeszników. Czyż nie jest nią dlatego, że Bóg pragnie przez nią przytulić do swojego serca każde swoje dziecko, każdego grzesznika? Czyż nie widzimy, że przez wszystkie objawienia maryjne Bóg Ojciec wybiega na spotkanie swoim marnotrawnym synom i córkom? Czyż ramiona Matki nie są najkrótszą drogą powrotu do Ojca i Syna? Czyż tytuł Ucieczki grzeszników nie głosi nam tej prawdy, że Bóg przygotował nam w Maryi bezpieczne schronienie, w którym schronić może się każdy i każda z nas? Maryja jest niepokalana. Czyż niepokalane poczęcie nie głosi nam prawdy, że wszystko jest łaską, że Bóg chce nas obdarować ponad wszelką miarę naszych najśmielszych oczekiwań?
Czyż niepokalane poczęcie nie głosi nam prawdy, że Bóg kocha nas od początku, totalnie i bezwarunkowo, że na Jego miłość nie trzeba sobie zasłużyć. Bóg jest miłością. Czyż niepokalane poczęcie nie głosi nam prawdy o tym, jak potężne jest odkupienie, którego dokonał Jezus? Maryja jest Jego pierwszym, najwspanialszym owocem. Maryja jest Matką Kościoła. Czyż ten tytuł nie głosi nam, że jako Kościół mamy przyjmować życie od tej, która jest naszą matką, tak aby zajaśnieć tym samym światłem, jakim jaśnieje niewiasta obleczona w słońce? Czyż ten tytuł nie głosi nam, że Kościół ma być niepokalany i cały piękny przez to, że będzie kochał swoje dzieci miłością matki? Kościół ma być naszym domem, a czyż sercem każdego domu nie jest miłość i czułość matki? Maryja jest Matką Boską zwycięską. Czyż to nie jest wielka łaska i kolejny dowód miłości Boga, że zanim zostaniemy posłani do walki, otrzymujemy obietnicę pewnego i całkowitego zwycięstwa? Czyż nie ma w tym troski i czułości Boga, że pozwala nam walczyć u boku Maryi, która jest gwarancją naszego bezpieczeństwa i słodkim narzędziem Bożej opatrzności? Czyż taka walka nie jest słodkim jarzmem i lekkim brzemieniem? Maryja jest dziewicą i matką. Czyż ten tytuł nie głosi nam prawdy o tym, że dla Boga nie ma nic niemożliwego? Czyż w Maryi, która jest dziewicą i matką zarazem, nie objawia się nam moc miłości zdolnej przekraczać wszelkie granice i wykraczać poza naturalny porządek rzeczy, aby dokonywać niemożliwego dla tych, których chce ocalić? Maryja jest naszą niebieską mamą. Czyż to nie mówi nam czegoś bardzo ważnego o Bogu, że stając się człowiekiem, chciał mieć mamę, że chciał doświadczyć całkowitej bezbronności i zależności, przez którą zdał się całkowicie na Maryję?
Czy nie przeczuwamy, jak wielka miłość Boga kryje się w tym, aby dać nam Maryję za naszą niebieską mamę? Jak wielka miłość kryje się w tym, aby dzieci Boże mogły doświadczyć całej tej czułości, której doświadczył Jezus. Jak wielka miłość kryje się w tym, abyśmy wołali do Maryi tak, jak woła do niej Jezus: Mamo. Maryja jest królową nieba i ziemi. Czyż nie jest to aktem wielkiej miłości Boga, że chcąc nas poddać pod panowanie królowej, uczynił ją najpierw naszą mamą? Czyż istnieje łatwiejsza i sprawiająca większą radość służba, niż służyć swojej kochanej mamie, tej, która nas duchowo zrodziła i która nas kocha miłością nieskończoną? Maryja ma niepokalane serce. Czyż objawienie niepokalanego serca Maryi nie mówi nam o wielkim marzeniu Trójcy Świętej? Czyż nie mówi nam o marzeniu Boga, które spełniło się w Maryi i które może spełnić się w naszym życiu? Poświęcając się niepokalanemu sercu Maryi, zaczynamy spełniać marzenie Boga.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Oto uczynki miłosierdzia Najświętszej Dziewicy, najlepszej z matek wobec tych swoich wiernych dzieci, które jej się oddały tak, jak powiedziałem. Miłuje ich. Kocha ich czule i bardziej niż wszystkie matki razem. Spróbujcie sobie złożyć całą miłość naturalną, jaką matki całego świata miłują swe dzieci, w sercu jednej matki dla jednego dziecka. Jeśli prawdą jest, że matka ta kochałaby swoje dziecko niezrównanie, to niemniej jest prawdą, iż Maryja niewspółmiernie bardziej kocha swe dzieci, niż owa matka kochałaby swego jedynaka. Maryja kocha nie tylko serdecznie, ale i skutecznie. Upatruje stosownej chwili, by im dobrze czynić, uczynić ich wielkimi i bogatymi. W Bogu widząc jasno wszystko dobro i zło, szczęście i nieszczęście, Boże błogosławieństwo i przekleństwo, układa przezornie wszystko tak, by swe wierne sługi chronić przed wszelkiego rodzaju złem, a obdarzać ich wszelkim dobrem. Jeśli więc u Boga można osiągnąć pomyślność przez wierne pełnienie jakiegoś urzędu, to Maryja z pewnością tę pomyślność zapewni niejednemu ze swoich dobrych dzieci i sług i da im łaskę wierności do końca.
Udziela im dobrych rad, zachęca ich, by robili wszystko, czego Jezus, Syn jej, słowem i przykładem nauczał. Jeśli sama nie udziela im tych rad, czyni to przez aniołów, którzy nie znają większego zaszczytu i szczęścia nad okazanie posłuszeństwa jej nakazowi zstąpienia na ziemię i pomagania wiernym jej sługom. Wreszcie Maryja sprawia, iż wierni jej słudzy otrzymują błogosławieństwo Ojca Niebieskiego, choć jako dzieci młodsze i przybrane otrzymać go nie powinni. Zaopatruje ich we wszystko. Drugim czynem miłosierdzia Najświętszej Dziewicy wobec wiernych sług jest to, że zaopatruje ich we wszystko, co dotyczy ciała i duszy. Jako skarbniczka i szafarka łask Najwyższego, Maryja rozdziela znaczną, a najlepszą ich część, by nią żywić i utrzymywać swoje dzieci i sługi. Prowadzi ich i nimi kieruje. Trzecie dobrodziejstwo, jakie Dziewica Maryja wyświadcza swoim wiernym sługom, polega na tym, że prowadzi ich i kieruje nimi według woli swego Syna. Maryja, która jest gwiazdą przewodnią, prowadzi wszystkie swe wierne sługi do dobrego portu. Wskazuje im drogę wiodącą do życia wiecznego, pozwala im unikać niebezpiecznych kroków, prowadzi ich za rękę ścieżkami sprawiedliwości, podtrzymuje ich, by nie upadli, a podnosi, kiedy upadli. Jako miłosierna matka upomina ich, gdy w czymś uchybili, a nieraz nawet karci ich z miłością. Nie obawiajcie się, by prawdziwe dziecko Maryi mogło ulec diabelskim podszeptom i popaść w formalną herezję. Tam, gdzie Maryja wskazuje kierunek, tam ani duch ciemności ze swymi mamidłami, ani odszczepieńcy z całą swą przebiegłością dostępu nie mają. Jeśli Maryja cię trzyma, nie upadniesz. Broni ich i strzeże. Czwartą przysługą, którą Maryja oddaje swym wiernym dzieciom i sługom, jest to, że ich broni i osłania przed nieprzyjaciółmi. Maryja, dobra matka wybranych, ukrywa ich pod swymi opiekuńczymi skrzydłami niczym kokosz pisklęta. Rozmawia z nimi, zniża się do nich, współczuje ich słabościom. By ich uchronić przed jastrzębiem i sępem, okrąża ich i towarzyszy im groźne jak zbrojne zastępy. Czyż człowiek otoczony stutysięczną armią będzie się obawiał swych nieprzyjaciół? A wierny sługa Maryi otoczony jej opieką i potęgą królewską jeszcze mniej ma podstaw do obawy. Ta dobra matka i można władczyni niebios szybciej wysłałaby milionowe hufce aniołów na pomoc słudze swemu, niżby ktokolwiek mógł rzec, że wierny sługa, który jej się zawierzył, został pokonany przez złość, liczbę i siłę nieprzyjaciół. Wstawia się za nimi.
Piąte wreszcie i największe dobro, jakiego Maryja udziela swym wiernym czcicielom, polega na tym, że wstawia się za nimi u Syna i uśmierza jego gniew swymi prośbami, jednoczy ich z Jezusem bardzo głęboką więzią i w niej zachowuje. Maryja zaś, napełniwszy swe dzieci i wierne sługi swymi względami i uzyskawszy dla nich błogosławieństwo Ojca Niebieskiego i zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, zachowuje je w Jezusie Chrystusie i Jezusa Chrystusa w nich. Chroni je i zawsze czuwa nad nimi, by nie utracili łaski Bożej i nie wpadli w sidła nieprzyjaciół. Utrzymuje świętych w ich pełni i uzyskuje dla nich łaskę wytrwania aż do końca. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Numery od dwieście jeden do dwieście dwanaście. Z książki doktora Emila Neuberta Mój ideał, Jezus, Syn Maryi. Czci jak ja matkę moją. Mówi Pan Jezus: bracie mój, ja jestem Bogiem, przed którym aniołowie oblicze zasłaniają, uwielbiając mnie ze drżeniem. A jednak pokornie czciłem Maryję, gdyż będąc Bogiem, byłem i jestem także jej synem. Ja dałem przykazanie: czci ojca swego i matkę swoją. Jakżebym go sam nie wypełniał w sposób doskonały. Czciłem Maryję, bo jest moją matką, matką niezrównanie dostojną i świętą, przedstawicielką Ojca mego Niebieskiego. Staraj się pojąć uszanowanie zarówno głębokie, jak i czułe, z jakim dzieckiem będąc, potem młodzieńcem i mężem, pozdrawiałem ją, stałem przed nią, słuchając i mówiąc do niej i wypełniałem wszystkie jej życzenia. Widziałem, jaką radość sprawiała jej moja uległość. Przyjmowała ją z prostotą jako wolę Ojca, powtarzając w duchu: wejrzał na niskość służebnicy swojej, a podwyższył niskie. Nie ograniczałem się dla jej uczczenia na tych oznakach uszanowania, lecz uczyniłem nieskończenie więcej. Czyż nie przez cześć dla matki mojej uwolniłem ją od prawa grzechu pierworodnego? Ochroniłem ją od pożądliwości, otoczyłem taką pomocą, że nigdy najlżejsze tchnienie nie przyćmiło czystości jej duszy. Czyż nie przez uczucie nieskończonego uszanowania chciałem zachować nieskazitelność jej ciała w moim poczęciu i urodzeniu i przenieść to ciało dziewicze do nieba, zanim zgnilizna grobu zdołała go dotknąć? Czyż nie obsypałem jej dla jeszcze większego wywyższenia mej matki od samego jej niepokalanego poczęcia nadmiarem łask większych od tych, które wszystkie istoty stworzone razem wzięte kiedykolwiek otrzymały? Czyż nie dałem jej udziału w zbawczym mym posłannictwie i czyż nie koronowałem ją jako królową nieba i ziemi?
A czymże są oznaki czci, których Kościół nie przestawał mnożyć z każdym wiekiem i jeszcze więcej mnożyć będzie w przyszłych wiekach, poważnymi głosami pasterzy swoich i pełnymi zapału głosami ludu, jeżeli nie częściowym urzeczywistnieniem, jak ci to już mówiłem, mojej chęci uwielbienia Maryi. Odtąd błogosławioną mnie zwać będą wszystkie narody, zawołała pod natchnieniem ducha mojego. Proroctwo jej musi się wypełnić, oto cała ziemia święcić musi imię Ojca mojego i sławić imię Maryi. A żeby czcić Maryję tak jak ja ją czciłem i jak chcę, żeby była czczona, musisz wpierw lepiej ją pojąć. Rozważaj więc bezustannie jej godność, jej przywileje, jej doskonałość i posłannictwo, a potem się ukurz w nicości swojej i nędzy. Im więcej się uniżysz, tym lepiej potrafisz pojąć wielkość Matki mojej. Przede wszystkim wlej w duszę swoją usposobienie mojej duszy. Patrz na Maryję moimi oczami, podziwiaj ją moim duchem, raduj się patrząc na jej piękność moim sercem. Oddawaj jej cześć, biorąc gorliwy udział w modłach i świętach publicznych odbywających się na jej chwałę. Czcij ją pobożnymi aktami, które będziesz jej co dzień z wytrwałością ofiarowywał. Czcij ją umartwieniami, które będziesz sobie zadawał dla pomnożenia jej chwały. Czcij ją, szerząc wśród otoczenia poznanie jej i miłość. Czcij ją, łącząc się z innymi uprzywilejowanymi jej synami dla służenia jej z nimi. Czcij ją, oddając się jej całkowicie, walcząc dla niej i pod jej wodzą. Jak? Ona ci to sama później objawi. Czcij ją szczególnie przez swoje zachowanie, zostań świętym, a uczynisz więcej dla jej chwały, niż gdybyś, pozostając miernym chrześcijaninem, mądre pisał o niej księgi. Czcij ją w swoim imieniu i moim. Czcij ją za tych, którzy jej nie czczą, za pogan, którzy jej nie znają, za heretyków, którzy jej bluźnią, za złych chrześcijan, którzy się do niej nie modlą, za dusze jej poświęcone, które się zaniedbują w jej służbie. Czcij ją z całej swej mocy, gdyż ona jest ponad wszelkie pochwały i nigdy nie dość wysławiona. Nie bój się w czci przesadzić, albowiem nigdy nie uczcisz jej tak, jak ja ją czciłem i jak pragnę, żeby ją czczono. Światło. Płomień miłości niepokalanego serca Maryi. Elżbieta Szanta to węgierska mistyczka i matka sześciorga dzieci, która w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden otrzymywała dar wewnętrznych rozmów, w których Pan Jezus oraz Matka Boża objawiali jej tajemnicę płomienia miłości niepokalanego serca Maryi.
Niech te orędzia, których kilka fragmentów teraz przedstawimy, pomogą nam wniknąć jeszcze głębiej w tę miłość, którą Bóg umieścił dla nas w niepokalanym sercu naszej Matki. Mówi Pan Jezus: Płomień miłości mojej niepokalanej Matki jest dla was tym, czym była dla Noego arka. Mówi Matka Boża: Moje dzieci, waszym zaufaniem możecie brać ode mnie tyle, ile chcecie. Ja nie zamykam się. Stoję przed wami z miłością mojego serca. Jestem oto, abym uczyniła was szczęśliwymi. Pragnę, aby płomień miłości mego niepokalanego serca był wszędzie znany, jak znane jest imię moje wszędzie na całym świecie. Tak wiele grzechów jest na ziemi. Pomóżcie mi ratować duszę. Ja dam wam promień światła do ręki. Jest to płomień miłości mojego serca. Ja jestem waszą dobrotliwą i kochającą matką, zjednoczoną z wami ręka w rękę. Uratuję was. Moja córko, tutaj przekazuję ci płomień miłości mojego serca. Zapal nim swoje serce i podaj go dalej, przynajmniej jednej duszy. Elżbieta. W tym momencie zaszlochała Matka Boża tak bardzo, że nie wiedziałam, co mam uczynić. W imieniu wszystkich przyrzekłam jej wszystko, gdyż moje serce było bliskie pęknięcia. Matka Boża, ten pełen łaski płomień, którego ja wam z mojego niepokalanego serca udzielę, ma być przekazywany z serca do serca. To będzie tym wielkim cudem, którego światło oślepi szatana. Ten płomień jest ogniem miłości i zgody. Tak więc ogień będziemy gasić ogniem. Ogień nienawiści ogniem miłości. Tę łaskę uzyskałam poprzez pięć najświętszych ran mojego boskiego Syna, od przedwiecznego Ojca Niebieskiego. Elżbieta. Maryja, przekazując każdemu płomień miłości swojego serca, mówi: Ten płomień miłości w połączeniu z wami unicestwi grzech. Szatan zostanie oślepiony w takim stopniu, w jakim się do tego przyczynicie swoją gorliwością. Pomóżcie mi ratować duszę. Ja dam wam płomień miłości do ręki. Działanie łaski mojego płomienia miłości rozszerza na wszystkie ludy i narody, nie tylko na te, które już należą do Kościoła katolickiego, lecz na wszystkie, które naznaczone są znakiem krzyża mojego boskiego Syna. Dlatego chcę, aby płomień miłości mojego niepokalanego serca znany był wszędzie, jak wszędzie na całym świecie znane jest moje imię. Elżbieta. Najświętsza Dziewica błagała mnie, abyśmy uczynili wszystko, aby jej płomień miłości rozszerzany był na całym świecie.
Mówi Matka Boża. Mojego płomienia miłości nie mogę już w sobie dłużej powstrzymać. Pozwólcie, aby on zapłonął. Uczyńcie wreszcie pierwszy krok, obym już wreszcie mogła zobaczyć początek waszej dobrej woli. Tylko pierwszy krok jest trudny, uwierz mi. Jeżeli on uczyniony zostanie, z szumem przebije się mój płomień miłości poprzez nieufność waszych dusz. A wtedy jak łagodny blask oświecał ją będzie. Gdy już nie znajdzie żadnego oporu więcej, to wtedy ci, którzy go przyjmą, oszołomieni bogactwem łask, zwiastować będą całemu światu to, co już powiedziałam. Podobnej obfitości łask jeszcze nigdy nie było od chwili, kiedy Słowo stało się ciałem. Moje niepokalane serce płonie miłością, którą żywię do was. Nie mogę tej miłości nadal dłużej w sobie ukrywać. Z dynamiczną siłą płynie ona do was. Ja jestem wasza matka. Ja mogę i także chcę wam pomóc, ale do tego potrzebuję waszej pomocy. Poprzez nielicznych, poprzez maluczkich musi się rozpocząć ten wielki wylew łaski, który poruszy świat. Każdy, kto to posłannictwo do ręki otrzyma, powinien je przyjąć jako zaproszenie i nikt nie powinien się przed nim wzbraniać lub od niego wymawiać. Wy wszyscy jesteście moimi dziećmi, a ja jestem matką dla wszystkich. Proście świętego Józefa, najczystszego oblubieńca. On będzie szukał przytułku w sercach ludzkich dla mojego płomienia miłości.
Wezwanie dnia. Bóg nadał Maryi wiele przywilejów oraz tytułów, ale kiedy stał się człowiekiem, to sam najczęściej mówił do niej po prostu mamo, mamusiu. Czy nie pragniesz uczynić tak, jak uczynił Bóg? Czy wyobrażasz sobie radość Maryi, do której powiesz wreszcie mamo? Ojciec Dolindo modlił się często do Maryi: mamusiu, jestem osłem, prowadź mnie. Ty też możesz mieć swój wyjątkowy i niepowtarzalny sposób zwracania się do Maryi. Moment, w którym przyjmiesz Maryję w głębi swego serca za swoją mamę, będzie początkiem wielkiej przygody miłości. Ona poprowadzi cię prosto do nieba, przez krzyż. Dzięki temu staniesz przed Bogiem z gronem braci i sióstr, których ona uratuje, posługując się Tobą. Napisz dziś na kartce słowa: Maryjo, zawsze dziewico, Matko Jezusa i moja Matko, pośredniczko wszelkich łask, Królowo Polski i świata.
Światło Słowa z Księgi Przysłów. Ja byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu. Cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi, znajdując radość przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie. Szczęśliwi, co dróg moich strzegą. Przyjmijcie naukę i stańcie się mądrzy. Pouczeń mych nie odrzucajcie. Błogosławiony ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka, by czuwać u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, ten znajdzie życie i uzyska łaskę u Pana. Kto mnie nie znajdzie, duszę swą rani, śmierć kocha każdy, kto mnie się wyrzeka. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa jest oddechem duszy. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknie i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na zakończenie tej dwudziestej drugiej medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.